Witam Was na papatkowym kanale, mam na imię Renata i dzisiaj mam dla Was super przepis na smalczyk z fasoli. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak szybciutko zrobić ten smalczyk, zostań ze mną do końca, daj łapkę w górę, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Co potrzebujemy, żeby zrobić smalczyk? Potrzebujemy fasolę. Ja fasolę gotuję, słuchajcie, sama w szybkowarze, proszę bardzo. I wtedy takie gotowane w szybkowarze pod wysokim ciśnieniem są lekko strawne. Potrzebujemy ugotowaną fasolę, taką dość mocno ugotowaną. Ona jest dość mocno ugotowana, także po rozduszeniu ona, zobaczcie, jest mięciusia. Także mamy fasolę. Co jeszcze potrzebujemy? Potrzebujemy jedno obrane jabłuszko i jedną obraną dużą cebulkę. I co robimy? Cebulkę kroimy w malutką kosteczkę. Proszę bardzo, ciachu, ciachu, w taką drobniutką kosteczkę. Proszę bardzo, mamy dużo cebulki. I teraz, słuchajcie, tą cebulkę wrzucamy, słuchajcie, na patelnię. Musimy ją, słuchajcie, podsmażyć. I na czym ja tą cebulkę będę smażyła? Ja używam do tego celu masła sklarowanego. Bardzo zdrowego, bardzo pysznego, słuchajcie. I biorę tutaj taką porządną łychę tego masła, tak? I takie masło sklarowane wrzucam na naszą patelnię. O, taką porządną łychę możemy jeszcze troszeczkę dorzucić. To jest bardzo zdrowy tłuszcz. On się znajdzie tak w naszym smalczyku. I to roztapiamy. I na to, słuchajcie, wrzucamy cebulkę. I to tak na wolnym ogniu przez dłuższy czas będziemy podsmażać. W międzyczasie zetrę na grubych oczkach jabłuszko. Jabłko wcześniej obrałam i słuchajcie, ścieram je na grubych oczkach. I to jabłuszko dopiero wrzucimy w momencie, aż nasza cebulka się lekko zeszkli. I teraz tak, tą fasolę można normalnie podusić widelcem albo normalnie takim mikserem zmielić, albo jeszcze w malakserze, jak to tam woli, tak? Jeżeli będzie za mało wody, można dodać troszeczkę wody. O, i po prostu mielimy. Fasola jest zmiksowana, o, taka na gładką masę. Dodałam ciut wody, tak, ale tak dosłownie jedną łyżkę. Nie przesadzamy z tą wodą, dlatego że dodamy jeszcze, pamiętajcie, tłuszcz z cebulką. Czym taki smalczyk doprawiamy? Sól Pieprz czarny mielimy na świeżo. To już według uznania. I tak jak w normalnym, słuchajcie, mięsnym smalcu, majeranek, polski majeranek, tak dość sporo tego majeranku. Cebulka się pięknie już tak zarumieniła, uprażyła. Dodajemy starte jabłuszko. I tak sobie to podsmażamy, nawet sobie zwiększę gaz, do momentu, aż to tak wszystko zmięknie i odparuje. I takie ciepłe spokojnie do fasoli można dodać. Proszę bardzo. Tak naprawdę ten smalczyk będzie dobry po przestudzeniu w lodówce. No tak jak prawdziwy smalec, o. I to wszystko mieszamy i nasz smalczyk gotowy. Teraz go przekładam do pojemnika. Najlepiej takiego, który będzie w lodówce zamykany, tak. Otwieramy, zamykany. O, idealnie zrobiłam. Na chlebek super pasta, do tego kiszony ogórek. I słuchajcie, proszę bardzo, nie musi być wcale mięsny. Smalczyk wegański z cebulką, z jabłuszkiem, polskim majerankiem gotowy. Słuchajcie, za grosze, tak? Tego pamiętajcie, ugotujcie same tą fasolę. Także jeżeli Wam się filmik podobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i dziękuję bardzo za oglądanie.